Git.
Nie rozwalaj trzenie, trzenie.
Czas na recenzję od takiej pięknej gry C S jeden sześć na szkolnych komputerach, znaczy laptopach, to nie jest P C.
P C w szkole, co ty?
Widać, to jest zajebista gra, można bronię kupować.
Trudno się kupuje.
A W K.
To jest minus w tej grze. Można pod scrollem ustawić sobie skakanie, ale ja nie potrafię wyhopować. Więc spróbuję.
Dawaj, skocz.
Co jest? Na moim koncie będzie? Nie? Dobra, yy, czekaj, bo mój, mój, mój kolega mi na moim koncie w Robloxa gra moją ulubioną grę. Ale to później.
Roblox?
Rob, Robloxa recenzja będzie później.
Counter, Counter, Counter Blocks Strike.
Counter B B Blocks Roblox Offensive.
Nie, czekaj. Counter Blocks, e, Global Blocks.
Pajek dostał. Widziałeś tego strzała?
Blocks Offensive.
A to są hard, to są boty na hardzie.
Łocie panie. Na hardzie.
Dobra, ale no ja nawet nie wiem, kiedy podłożą. Muszę sprawdzać B S-y przez czat? Czy jak to działa?
Nie wiem. W ogóle jak tą grę oceniamy?
Nie wiem. Yy, grze samej w sobie bym dał...
sześć na dziewięć.
Yy, <laughs> nie no. Yy, samej w sobie gra, gra jest dobra. Yy, og- I wygrali.
O.
Okej, fajna gra.
Pierdolone boty.
Yy, dobra, yy, grze daję zagranie. Yy, daję ocenę cztery na dziesięć, bo gra jest często zbugowa- pobugowana, yy, słaba grafika.
Słaba grafika.
Yy, nie no, skakanie pod scrollem to akurat jest ustawione przez, przez, przez graczy, graczy w szkole, bo niektórzy chcą być...
Skakanie pod scrollem.
Yy,
Czyli oceniamy cztery na dziesięć. Jest fajna.
ale